Cześć, tu Madzia i witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft na modnych obcasach sezon drugi. Ze mną jest Staszek oczywiście, a my jesteśmy w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy, czyli w wielkim zamku, w którym powinien być finalny boss, jednakże powiedzieliście mi, że jego tutaj nie będzie, bo mod nie jest skończony i nie jest on rozwijany bodajże od 2 lat. Co nie zmienia faktu, że ja tutaj chcę bardzo zajrzeć i zobaczyć, co tutaj nam dają. Jest różowo, jest creeperaśnie. Okej. Jak widzicie, mogę otworzyć? Mogę. Troszkę czasu nam minęło. Ja się tutaj zajmowałam swoimi rzeczami, sprawami. Boże, co wy takie rozbiegane? To jest jakiś wieczny creeper. Masz wiatry, gazy, te sprawy? Okej. Tutaj tak nie wejdę. Staszek sobie został, spoko. No to jakaś creeperownia jest. Ja chyba muszę szukać... Okej. Akurat slime balle będą mi potrzebne, tylko wy chyba... Nie no, coś tam dajecie. Bo naprawiałam swoje rzeczy. Nie no, do ciebie nie wejdę, ja muszę czegoś różowego szukać z tego, co wychodzę z założenia, bo tutaj z różowego wylazłam, nie? Tam są niebieskie, chodźmy może tędy. Tutaj też niebieskie są, niebieskie są. Dobra, są zielone jakieś. Zielone, żółte. Łatwiej byłoby, gdyby nie była daltonistką, nie? Spadaj ziemny. Ty też, ty też, ty też. Au! Nie wiem, kim byłeś i dlaczego mnie uderzyłeś, ale niech ci będzie. Nie, a ja to mogę zbić może? Aha, ja to mogę zbić, a sobie się chodzę i się męczę, tak? Chociaż, bo tutaj i tak nie ma chyba zejść w dół z tego, co ja widzę. O, tam coś jest. O ile ja stamtąd nie przyszłam. Nie, ja stamtąd nie przyszłam i tutaj mamy zejście w dół. Mamy elektrycznego, teraz mamy psychodelicznego, solarny i zimisty. Dobra. Tamten jeden sobie zostanie, sobie zostaje. Ja sobie w ogóle te ciasteczka wzięłam, które znaleźliśmy niedawno. Znaczy ciasteczka, one mi przypominają tort. Dzień dobry. Czy ja dalej czegoś różowego będę musiała szukać? Wiecie, zawsze mamy ten komfort, <laughs> że mamy checkpointa z podpisem tu, tu, który jest wyjściem z zamku, nie? Tylko teraz pytanie, czy my znowu różowego szukamy, czy jakiegoś innego? O, jest różowe, dobra. To mamy dobrze. Ja mam świadomość, że tutaj niekoniecznie coś będzie. <laughs> Zamknęło się przed nosem. Ale i tak chcę zobaczyć. Okej.
Nie, tam są tylko jeden creeper i pełno nietoperzy. Dobra, więc chyba stąd będziemy się zabierać, wiecie. No gdzieś on się podział? Ja go chciałam ubić. Daj ciasteczko. Jak ładnie. <laughs> Jak na urodziny normalnie. Dobra, to my sobie wychodzimy, ja sobie wyjdę tak kulturalnie. Aha, z tamtej strony było wyjście. Tak jak weszłam. Ja nie pamiętam, czy myśmy byli tam na środku. Daj ciastka. Dzięki. Czy myśmy byli na środku tej wieży? W ogóle muszę wam pokazać, co ja zrobiłam się w domu. To jest fajne. Ale dobra, a co to za tamten taki zielony? Wow, jakie psychodeliczne. A ty co? Co? Ale jak? Przepraszam, jak? Halo. A... Zaraz, bo ja tu chyba czegoś nie ogarnęłam. Dobra, <laughs> włazimy. Co to było? Staszek, gdzie ty jesteś? Jakiś jest teleport. Co to miało być? Ja jeszcze teraz będzie mi ladżyło. O. Dobrze, ja tutaj zrobiłam małe cięcie, bo to jest najlepszy sposób na lagi. Aha, tutaj, tak, tu? Tu jest mój nagrobek. Jezu, tylko się na niego popatrzyłam. Mogę wiedzieć, gdzie jest Staszek. Jest Staszek, dobrze. Jak jest Staszek, to już się czuję bezpieczniej. Jakoś ułożyć to wszystko teraz. Wow, no. Pamiętajcie, nie patrzcie się nigdy na cokolwiek się nie patrzcie. Może was skrzywdzić. Dobra, o. Jest. Ja jeszcze w życiu takiego creepera nie widziałam. Patrzcie, jak on to rozgrzmacił. Czy ja to sobie mogę zabrać? Bo to jest sobie fajne. A nie mogę sobie tego zabrać. To rozgrzmocił. Dobra, to jest zejście na dół. Ja chciałam iść na górę. No i macie, jakbym się tepła, to by mi się krzywda nie stała. Ale nie, bo ja sobie przecież pójdę sama. Bo ja sobie zobaczę, co tu dają. No i się kończy, no. Dobra, tam więcej psychodeli. Staszek, ty mnie nie strasz. I ty Stachu, Stachu. O, chyba... Nie. Teraz to ja będę cwańsza, wiesz, od ciebie. O, ja przecież miałam 200 któryś level. Nie, wy wypadł. Staszek też.
Dobra, już chyba jesteśmy u siebie. Tak, jesteśmy u siebie, tutaj będzie bezpiecznie. Wow. Miałam 200 któryś tam level, on był taki piękny. Dobrze, że wiele rzeczy przy sobie nie miałam. Dzień dobry. I dobra, gdzie my się teraz znajdujemy, bo ja nie do końca tak pamiętam. Żebym ja jakieś okno zobaczyła na świat czy coś. Byłoby mi prościej na pewno. Co tędy sobie wyjrzymy. O, dzień dobry. Czy to jest w ogóle posiadłość creeperów? No gdzieś tutaj się nie obrócę. Creeper, creeper. Dobra, nie, wiecie co, ja sobie stąd wyjdę. Bo ja ogólnie się zastanawiam, czy ja tutaj jakiegoś checkpointu nie mam bliskiego. A nie, my jesteśmy tu na górze, patrzcie, no. I tutaj właśnie powinien być ten finalny boss. Czekajcie, z tamtej strony jest tabliczka. No nie ukrywam, że wiem, bo mi zaspoilerowaliście. No to powinien być boss, a ja powinnam wygrać. Ale jak widać, nie wygrywam. Nie ma tabliczki. I tak jestem zwycięzcą. <laughs> Dobrze, więc jak jestem zwycięzcą, to ja myślę, że już sobie... Wow, jakie to jest rozległe. My sobie wrócimy. Jeszcze tylko czekajcie, chciałabym zobaczyć osiągnięcia z Twilightu. W sumie tutaj mamy wszystko. No tego nie zrobimy niestety. Ale to też nie jest zrobione. Przecież ja podpalałam to. A lampy dzisiaj nie wzięłam ze sobą, ja mądra. Dobra, jeszcze raz. I tak. Aha, to muszę zrobić. To gdzieś mam. Ale to się ogarnie. To i jeszcze to. Dobrze, to my wracamy, słuchajcie, teraz sobie do domu i ja wam pokażę, co ja fajnego u siebie w domu zrobiłam. I nie ukrywam wcale, że wróciłam do mojego starego domu. Wiecie, starych rzeczy się nie przesadza, prawda? Nie, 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 nie. Jak zwykle. O. Już. Już, tu bezpiecznie. Tak, wróciłam, słuchajcie, do starego domu. Jakoś tutaj się zawsze czułam najlepiej. Tamten dom sobie zaraz wysadzimy. Tak, bo dlaczego by nie? Dobrze, my idziemy spać. Zaraz wam tutaj pokażę, jak teraz ten dom wygląda, bo troszkę się tutaj zmieniło. No więc tak, na górze jest standardowa sypialnia, tutaj jest mój kącik, moja kanapa i telewizorek. Tutaj biblioteczka. Tutaj jakieś te były komputery i tak dalej. W ogóle w trakcie przeprowadzki zgubiłam komputer, nie wiem gdzie. A tutaj jest nasza Marta. Marta. Halo, Marta.
Ty jesteś Marta? Nie, Marta, czemu tu nie masz niku nad głową? Halo. No tak, zapatrzyłem się na Nia, Kata i już zadowolona. W każdym razie to jest kącik Marty, tutaj ma swój fotel, telewizor i widać, głowę dla niego straciła, my się już nie liczymy. Trudno. Tutaj jest kuchnia, mniej więcej wygląda tak samo jak wcześniej. Tutaj dorobiłam większy stół i tutaj zrobiłam, słuchajcie, taką ala zasłonę z lian, żeby było takie troszkę oddzielenie kuchni od tutaj dalszej części domu. Tutaj nic nie było kiedyś, więc zrobiłam półeczki. Myślę, że tutaj jakieś książki sobie postawimy. Tutaj jest wszystko potrzebne do odbudowy narzędzi. Dobra, tutaj nic mi się nie spsuło. A tutaj, słuchajcie, to zabudowałam, bo to taka historia była, że ja gdzieś robiłam porządki w ekwipunku i znalazłam, słuchajcie, blok, z którego wypadało jajka wielkanocnego króliczka. Więc stwierdziłam, że ja sobie go zespałnię. No i zespałniłam sobie go tu, tak, dokładnie tu na górze. Tutaj sobie go zespełniłam. On zaczął skakać jak pomylony. Myślę, żeby nie uciekł. Dobra, to ja sobie to zabuduję. Zabudowałam sobie to, a on zostawił kilka jajek i zniknął. Więc nie wiem, co się z nim stało. Tutaj standardowo mamy przejście do naszych portali. Właśnie też ze względu na portale, zostań Staszek, nie przenosiłam się, nie chciałam się przenosić jednak do nowego domu. Tu się nic w sumie nie zmieniło, tak jak było, taki jest magazyn. Tutaj jest jedna mała zmiana. Tutaj kiedyś był pokój, słuchajcie, do enchantowania, ale w modach enchantowanie nie jest konieczne, więc zrobiłam sobie to, co nieraz już mi sugerowaliście, czyli pokój z różnymi zbrojami oraz z mieczami. I tak też tutaj mamy różne miecze. Czekajcie, czy jak ja tak zrobię, to będzie mi pokazany miecz? Nie. Aha, muszę go wyciągać, dobra. Miecz błyskawicy, w ogóle... Co mi się tam tepa? No dobra, nieważne. To był bodajże rubinowy. A dobra, będziemy wyciągać każdego miecza. Święty miecz. Dobrze mówiłam? Tak, rubinowy. To jest Ultimate. To jest... Tak, Nightmare. Fairy. Tak, i szczurzy. Ten, pamiętam, był z tych Poison, z ostrych latających. To jest szklany. Nie, Tiger? Ale wygląda tak jak ta zbroja tutaj. One do siebie pasują. To jest jakiś nowy mieczyk. To jest lodowy, a to jest szklany. To pamiętam. A to, słuchajcie, są totemy, które zebraliśmy w Twilight Forestie. I też mówiliście właśnie, żeby je jakoś ładnie wyeksponować w domu, więc stwierdziłam, dobra, damy je tutaj, nie? No. I właśnie jest, dobrze pamiętam, Naga.
No fajnie było, gdyby je podpisali. Ale czekajcie, 0, 1, 2, 3 i 4. Dobra, się zgadza. <laughs> Najlepiej mi się ten Urgast podoba. Jest przesłodki. No i oczywiście Królowa Loda. Jak to kobieta ją tutaj wyśrodkowałam ładnie. No i tutaj mamy, słuchajcie, teraz jeszcze zbroje wszystkie. Ta jest, tutaj będzie nam prościej, Neptunowa. Ona jest z Aeteru. I ja bym chciała ją całą skolekcjonować. To jest lawowa, w ogóle lawową mamy razy dwa. Jakoś nie wiem, jakim cudem ja ją zrobiłam. Staszek, nie plątaj się. Tu jest napierśnik Valkyrie. On również był z Aeteru. I myślę, że tam się wybiorę, żeby też coś tam powalczyć i to zdobyć. Ten ogólnie, ta zbroja też była kiedyś tam na górze u mnie w pokoju. Tu mam tylko górę. I też jest z Aeteru. Więc myślę, że dzisiaj się do Aeteru wybierzemy jeszcze. To jest ta lawowa. Tutaj są dwie właśnie... No, o, to mówiłam, że do tego miecza pasuje. I tu jest jeszcze ten pink, ale czekajcie, ja do niego też chyba miecz miałam. No zaraz pójdę do tego, sprawdzę, do magazynu. Nie wiem, gdzie to wszystko siedzi. To będzie tu? Nie, to był Fairy. Ale Fairy też trzymałam tu. I chciałam też ogólnie te, jak ja to nazywam, dzidy tam ulokować, ale nie dało rady. I tak, nie wiem dlaczego, ale w skrzynkach mi się dziewczynki zalęgły. Jeszcze tutaj gdzieś jedna siedzi. Staszku, zejdź. Nie, o, tu siedzi, o. Nie wiem, po co one tam, może lubią. Ich sprawa, nie? I tutaj jeszcze zauważcie, że te miecze sobie tak normalnie są, a tamte tak się jakby, o, rozwarstwiają w zależności od tego, w którym kierunku patrzymy na nie. I to też jest spoko. No, to była Naga, to była Hydra. Tak, teraz już pamiętam. To był Lich, Urgast i Królowa Lodu. To też jest fajne. Ale to było z Twilightu, to sobie możemy jeszcze uzbierać. I to jest chyba z Twilightu? Tak. No, a ten jest jeszcze pusty. Oczywiście im więcej będę miała wszelkiego rodzaju kompletów zbroi, to się będzie wszystko wydłużało, ten cały nasz, nie wiem, można to nazwać, nie wiem, korytarzem? No. O, będę musiała chyba te drzwi jednak usunąć. No, a teraz pójdziemy sobie właśnie do nieba. Chciałabym właśnie zebrać jeszcze inne komplety zbroi, tylko nie pamiętam, słuchajcie, czy na pewno mam odszukane portale. Więc zaraz zobaczymy przy okazji. Teraz będziemy sobie kolekcjonować po prostu. Czy mi się tu coś bawi? Tak, mi się tu bawi. Dobrze, bawcie się dalej. Ja chcę zobaczyć tak, portal czwarty, piąty, to może do piątego się wybierzmy. Dzień dobry, enter.
Dobra, ja tutaj już coś słyszę. Stachu, możesz poratować swoją osobę, dziękuję. Tylko tak. Nie, on widzicie jest tak jakby nieodkryty. Te są odkryte, ten nie jest odkryty. Dobra, to my sobie tu będziemy szukać. Ja sobie tu zrobię jeszcze powrót piąty. W razie czego, nie? Teraz pytanie, to hałasuje na dole czy na górze, czy gdzie? Cześć kolego. Pa kolego. No i teraz jesteśmy skazani na to, co... Idź, idź stąd, idź. Jesteśmy skazani na to, że musimy w każdą... Au! Skrzynkę chyba zaglądać, bo to w skrzynkach też było, nie? Co żeście się nawiązały? Jeju! Jaki massacration. Mamy kolejnego gremlina, nawet dwóch gnomów. Zaraz je sobie zespełniłem, bo ja chcę zobaczyć. Wypad, wszyscy wypad. Raz, raz, sio. Tak, dawno mimika też mieliśmy. Myślałeś, że mnie podejdziesz. Sorry Staszek, ja ciebie muszę na chwilę tu przeprosić, bo ja tutaj mamy nowe stworzonka. A, tylko że zapomniałam, że tu teraz ciemno będzie. Ja ciebie chyba takiego już miałam, coś mi się wydaje. Dobra, więc kolejny. Taki troszkę... Żółw? Powiedzmy, że żółw. Ale dobra, z nami wraca Staszek, bo Staszek jest nam niezbędny do oświetlenia całej tutaj sytuacji, prawda? O, jeszcze tutaj coś mamy. Nara. Nie, no ja już proszę. Bez szaleństw. Dobrze, tu nic nie ma. Puść mnie. Bo ja bym chciała jak najszybciej, wiecie, do bossów i uzbierać resztę napierśników, prawda? To było bardzo szybkie. Dobra, tutaj nic nie ma. Ja stąd przyszłam. Może w tą stronę teraz? Będzie tak jak kiedyś już jeden odcinek robiliśmy, nie? Że będziemy łazić wszędzie, nic nie znajdziemy. Dopiero znajdziemy na sam koniec. Stachu, gdzieś ty się zbunkrował? No stary. Zaraz, skąd ja przyszłam? Nie, nie stąd. Bo chciałam zejść na dół, bo tam było też zejście w dół, nie? Tu. Tak. A, spadłam, o ja nie chciałam. O, jest jeden boss, dobrze. Bardzo dobrze. Teraz tutaj sobie tego, auć, rozłupię. Mamy tutaj dwóch bossów, jeden koło drugiego. Fajnie. Szybko pójdzie.
W sumie... Nie, nie bić mnie. W sumie, wiecie, śpieszymy się. Dobra, dzięki. Mamy dwa już klucze w takim razie. I przydałby się chyba trzeci, nie? Czekajcie, zajrzyjmy tu. Nie, tutaj jest chyba tylko spawner. I jeszcze te małe gamonie. Czy mnie to gdzieś doprowadzi? Teoretycznie na górę, ale w praktyce zobaczymy. Nie lubię mimików, naprawdę. Dobrze, to nie było to. Pa. Tu byłam. Nara. A wróćmy tu. Zobaczmy, może jakiś klucz miałam tam, wiecie. Zagubił się w której kieszeni. Jak nie, to w tamtą stronę sobie skoczymy. Nie, brakuje nam jednak jednego. Dobra, ciebie się już... Dawaj to serce. Przejdź się na kontener kolejny. Uspokój się, ja cię proszę. Tu nic nie ma, dobra. Są te latające jagody, których nie lubię. Tu widziałam, było przejście. Dobra, hałasuję, ale nie hałasuję to, czego ja oczekuję. Przynajmniej mi się tak wydaje. Tak myślę, dlaczego ja tak wolno biegam? Ja jestem głodna. To jak w normalnym życiu, jak człowiek głodny, to nie biega, prawda? No, czekajcie, czekajcie. W kolejce. Dobra, myślałam, że jeszcze ktoś coś tu jest. O, tu może być gdzieś boss. Tylko wiecie... Tu nie będzie bossa. Ej, no, weź przestań. Chciałam ci życie darować i pójść sobie, to nie. Dobrze, nie ma tu nic. Szukam kolejnego. Tu nie. Tam też nie, tu mi się nie podoba. Tu ja chyba byłam tylko z innej strony. A naprawdę, Staszek robi dobrą robotę. Powinniśmy jakiś order Staszkowi zrobić wręcz. Coś hałasuje, niestety nie to, czego ja oczekuję. Au! Zagapiłam się chwilę, no. Czy tam coś będzie, czy to... Nie. Ale patrzcie, zawsze jest tak, że bardzo szybko znajdziemy dwa klucze, a za trzecim łazimy, szukamy i nie ma. Dobrze, tu nie będzie. Nie będzie. Dobra, wypadł. Tam też nie. Cię macałam, macałam. Tu? No co prawda kolega jest, ale też nie to, czego ja oczekiwałam. Spadaj. Może ja sobie bym tą niebieską jagodę zjadła, zobaczyła, co mi się stanie. No tylko najpierw, żebym była głodna, prawda? Jak mi się kilof zjechał na tych potworach. Dobrze, tam nie.
Tutaj byliśmy, aha. Gdzie? Ała! Stachu! No bo tak, przecież teoretycznie tutaj jest ciemno, nie? To nam jest tylko jasno. Tam jeszcze nie byliśmy, a tu jest spawner. Spadaj. To jest okropne. Sio. Dobrze, tu jest wyjście na górę. Tu jeszcze jeden spawner. Koledzy. Nie. Jakie jest prawdopodobieństwo, że tutaj coś będzie? Marne. Dobra. To wracamy na dół. Pójdziemy tam, gdzie jest ta duża klatka schodowa. Tam jakoś bardziej mi się wydaje, że coś tam będzie. Ja bym chciała kolejną rzecz, no do tego. No serio. Ja chcę kolejną rzecz do ustawienia tych moich. O, tu mnie nie było. Do ustawienia moich no, broni i tak dalej. Ja sobie tutaj teraz łażę, bo... Nie, tu nie. Raczej na górze też nie wydaje mi się, żeby coś było. Nie, to stąd myśmy przyszli, dobra. To albo na sam dół, albo nie wiem gdzie. Nie, na dole też nic nie ma. To musimy iść w tą stronę, nie ma wyjścia. Chcieli, nie chcieli, ale musieli. Idź stąd. Jeden i drugi też. Co mnie tu... Dobra. Jakoś tak dziwnie coś mnie trzymało, wiecie? Tam, patrzcie, są kolejne labirynty w tamtą stronę. O, tu harłacze. To gdzieś musi być albo nad nami. Teraz tak w lewo. O, dzień dobry. Ale wiecie co? Jest dobry motyw jeden. Zgłodniałam, możemy zjeść tą jagodę. Dawaj tą jagodę. Zrobi mi się coś od niej? Nie, nawet się dobrze nie najem. O, właśnie tam macie jest... Ale tutaj też jest kolega, nie? Właśnie on harłaczył wcześniej.
Ilu was tu będzie? Halo! Tak, i jeszcze każda skrzynka mimik, no jasne. Ja już wcale nawet, słuchajcie, nie pytam, dlaczego są mi te monety z chmurkami. Dobrze, bo tu mi się wydaje, że nas nie było. Zaiste nie było. Pa. To by było na tyle, super. Tu byliśmy? Coś mi mówi, że chyba niekoniecznie. Ale z drugiej strony też coś mi mówi, że niekoniecznie cokolwiek tutaj będzie zdatnego. To nie? A ja naprawdę chciałam się nową zbroją pochwalić, no. To zaraz wyjdzie, że będzie kicha. Dobra, to mam wrażenie, że byłam. Byłam i nic nie ma. <laughs> Chodź, Staszek, poszukamy jeszcze. Stąd żeśmy przyszli. Tam więcej nic nie ma. Gdzieś tu, tu nie. A tu, tam coś jest. Ale też mam wrażenie, że ja się tu biłam. A nie, patrzcie! I jest ten, którego szukaliśmy. Dzięki, nara. A z wami się nie bawię. <laughs> Jaka smutna muzyczka się nagle zrobiła. Więc możemy iść tu. Dzień dobry. Mam zacny kilof na ciebie. I ja chcę kolejną część zbroi. Czy ty żeś nie wpuścił mojego Staszka tutaj na walkę? Oj, za Staszka to my się pogniewamy. Jej, mamy. I mamy chyba nowe buciki. Zaraz, czekajcie. Ojej, jeszcze to jest czwarty rodzaj zbroi. O, ale mamy płomienne buty. I mamy młot nocza? Co to robi? Ja spróbuję, ale ja nie chcę popsuć. Dobrze, mamy zabawę w Boga. Przynajmniej zrobiliśmy osiągnięcie, czyli to, co ja ostatnio chciałam robić. Nie wiem, to chyba na przeciwnikach trzeba byłoby użyć. No, to sobie jeszcze młot nocza wstawimy. Słabe obrażenia ma. Mamy glutka, mamy kolejny rodzaj zbroi i mamy płomienne buty. No fajno. No to co, to wychodzimy z tego, czyli piąty portal zrobiony. A warto by jeszcze zrobić czwarty. Nie, bazyliszek. A kysz. Nara. Ja wracam do portalu pierwszego, czyli powrotnego, który jest tu. Bazyliszek, nawet się nie... Idź stąd.
Dziękuję. Możesz mnie... No. No tak, Staszek zawsze blokuje. Dobrze, możemy sobie tam dołożyć buty w takim razie. No i <laughs> zaczynamy kolejny komplet zbroi, więc będziemy mieli jeszcze co... A, tu. Co szukać. Co prawda to jest trochę monotonne, bo wszystkie te są takie same, prawda? Tak, płomienne buty i płomienny hełm. Wszystkie lochy są takie same, no ale no, jak mi się zachciało mieć kolekcję wszelkich zbroi i mieczy, no to wiecie. A tutaj natomiast bym powiesiła tabliczki, albo są też takie te. Czekajcie, gdzie ja to mam? Ja to mam na górze u siebie. Takie ramki na bronie. Zdążę się przespać? <laughs> Nie zdążę. O tutaj właśnie, to właśnie... Mogę tu powiesić? Mogę. No i sobie tam na dole powiesimy. Cześć Marta! No na koniec odcinka w końcu postanowiłeś się przedstawić, ale no dalej jesteś zapatrzona w tego nijakata. Dobrze, nie będziemy jej przeszkadzać. Ja myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc żegnamy się już z Twilight Forestem. Więcej tam chyba nie będziemy chodzić, no jak wszystko mamy odkryte, wszystko znalezione. Nie wiem, czy jest sens. Ja na razie prywatnie sobie chyba Aether pomęczę. A nie wiem, napiszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, gdzie powinniśmy się udać, z czym powalczyć i tak dalej. Dobrze, więc ja się serdecznie z wami żegnam. Staszek też by się pożegnał, tylko gdzieś się zaplątał. Staszku? Staszku? A, no w kuchni, no gdzie może być Staszek? Tam, gdzie ja, prawda? O, patrzcie, jak się usadowił. A ja też mogę? A ja też mogę, o. No, super. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.